Cześć, witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Jak widzicie, jesteśmy właśnie pod Auchan i dzisiaj Wam pokażę przegląd ubrań na wiosnę właśnie z, prosto z Auchan. Nie nagrywam tego w tym momencie, bo jestem chora, podjechałam tylko nagrać dla Was tutaj ten wstęp przy okazji <laughs> drogi do apteki. E, także cieszę się, że parę dni temu udało mi się to nagrać, a dzisiaj po prostu zobaczycie, kiedyś już robiłam Wam taki przegląd i bardzo Wam się podobał, także dzisiaj, e, także dzisiaj zobaczycie, co tam właśnie można na wiosnę dla dzieci znaleźć, a są to naprawdę mm, często bardzo fajne rzeczy, także zapraszam do oglądania dalej.
I uwaga, lecimy z tej strony. Jak widzę już na początku jest dosyć sporo motywów myszki Miki. Mamy tutaj bluzeczki za dwadzieścia siedem złotych, które są bardzo mięciutkie. One są ze stuprocentowej bawełny. Mamy tutaj, zobaczcie, w mega fajnej cenie dwupak leginsów za dwadzieścia dwa złote dla maluszka. Takie różowe i biedroneczki. Szeroki tutaj krok na pampersa. No naprawdę bardzo fajne i tak samo są przecenione takie bluzeczki za dwadzieścia dwa złote, dwie sztuki. Tutaj jeszcze mamy troszeczkę takie cieplejsze, wręcz ocieplane. Te są z takim w środku ciepłym meszkiem, ale tu są, aha, jedne za dwadzieścia osiem złotych, także już trochę więcej. Tu macie za trzydzieści cztery takie, one są trochę cieplejsze, ale nadal jednak nie mają żadnej podszewki i nawet są trochę przezroczyste, trochę prześwitują w sensie. No, widzę, że tutaj już lato weszło i zobaczcie, jakie fajne stroje kąpielowe, trzydzieści dwa złote. I jak widzę, one są do rozmiarów dziewięćdziesiąt dwa, ewentualnie dziewięćdziesiąt osiem, więc już no nie dla nas. Ja natomiast Lili często kupowałam te spodenki, które tutaj macie. Na przykład, o, ja jej brałam takie leginsy za dwadzieścia pięć złotych, dwie sztuki. Nie mamy akurat tego kolorku, ale one naprawdę dobrze się sprawdzają. Tu macie jakiś inny wzorek. Tutaj był, widzę, taki świąteczny. I naprawdę Lili je bardzo fajnie nosiła. Teraz żadne mi się akurat nie podobają, więc nie biorę. Ale są całkiem spoko. Widzę, że tutaj już trochę nawet jest lata. Spodenki za dyszkę. Natomiast one są tak krótkie, że tutaj w piaskownicy cały piasek będzie wlatywał w pampersa, więc ja nie bardzo takie spodenki lubię, chyba że na chwilkę. Ale macie też za dyszkę takie urocze bluzeczki, zobaczcie. Dla takich maluszków na lato. No tylko niezbyt wygodne, bo zapinane tutaj na guzik na ramieniu to nie jest zbyt wygodne na pewno, ale bardzo ładne. O, jednak znalazłam coś, co mi pasuje. Taki dwupak za dwadzieścia pięć złotych, a naprawdę bardzo ładne. Lilia akurat ma takie różne bluzeczki niebieskie, fioletowe i myślę, że fajnie będzie pasowało. Także na chwilę odłożę i zaraz po to wrócę. Tutaj mamy też spodenki z myszki Miki dla maluszków, ale no czterdzieści złotych. A ten materiał jest taki, no niby to jest bawełna, ale jest dosyć sztywny. Nie jest ocieplany. Tutaj mamy do tego, widzę, taką bluzę, ale też nie jest zbyt miła w dotyku. A cena, jak widzicie, już taka no mocno sieciówkowa. Widzę, że jak wszystko podrożało, to mam jakieś sukieneczki, ale akurat niezbyt w moim guście, może Wam się spodobają. O, jaki piękny walentynkowy sweterek, ale widzę, że ceny poszą również, poszły w górę i to znacznie, no czterdzieści złotych za sweter to jest naprawdę już dużo w takim e, Auchan, szczególnie, że to no, no niby, no nie, to jest, nie jest to miłe, nie wzięłabym tego w tej cenie, nieważne czy to Auchan czy nie. E, tutaj mamy fajną taką kolekcję cieplutką, taką, o zobacz, spodenki trzydzieści złotych, ale one już są mega fajne, bo nie trzeba po nie tak naprawdę nic ubierać, że ja nigdy nie ubieram rajstop, no ale jeśli ktoś z Was ubiera, to tutaj tak naprawdę macie fajne, ocieplane spodenki, prześliczne, nie ma sto cztery, nie ma niestety, a mega fajne na wiosnę właśnie, śliczne. O, widzę, że nawet do tego możecie sobie dobrać taką fajną bluzę i to jest już super, bo to naprawdę ma miękki, miękką bawełnę i jest nawet ocieplane. No i tutaj już się w sumie zaczynają chłopcy. Dla chłopców widzę, że jest bardzo dużo, chyba tyle nawet ostatnio nie było. O, zobaczcie, jakie piękne. Jezu, jakie słodkie. No przepiękne myszka Miki. Ja widzę, że tutaj e, króluje, ale też dinozaury i misie, także dla wszystkich fanów misiów naprawdę dosyć sporo takich bluzeczek, sweterków to jest jakoś za dwadzieścia złotych. No tamta cena to była przegięcie, e, a bardzo te są miękkie i fajne. Tu macie do tego spodenki za szesnaście, granatowe za czternaście, ale grube, bardzo ciepłe. Ej, tutaj już wchodzą nam e, takie kurteczki, cieplejsze jakieś sztruksowe spodnie. Także jeśli szukacie kurtki takiej cienkiej wiatrówki, to całkiem spoko. Chociaż nie wiem, za dużo chyba dla mnie kolorów, niby tylko trzy, ale jakoś tutaj coś mi nie gra. To jest taka kurtka w stylu lat dziewięćdziesiątych, ja bym powiedziała. E, tutaj mamy Chase, bluzę dla e, panów Psiego Patrolu. I te bluzki zawsze mnie zachwycają. One są po dyszkę, po dwanaście złotych, a są naprawdę piękne. Zobaczcie, jaka śliczna. Z takim lwem. I tak samo te t-shirty są spoko do żłobka, do przedszkola. Naprawdę warto tutaj zajrzeć po takie zwykłe spodnie, a nawet widzę po tym, że jest jeden <laughs> rozmiar, czyli naprawdę dużo ludzi je kupuje. No te są naprawdę śliczne. Jeszcze jak za dwanaście złotych, to naprawdę rewelacja. Dalej bardzo dużo dla chłopaków. Jakoś mam wrażenie, że jest nawet tego więcej niż dla dziewczynek. Patrzcie, jaki fajny zestaw Miki. No też ta cena jest większa, ale to pewnie dlatego, że to jest jednak Disney, no i wiadomo, Te ceny wtedy są wyższe, a niekoniecznie warto, bo nie jest to miłe w dotyku. Tutaj widzę, że nieco się powiększył asortyment takich skarpetek, bo tu była taka dziura i, i było mniej tych rzeczy. A tu widzę, że jest dosyć dużo skarpet, ale ja akurat nie mam żadnych z Auchan, ale też dlatego, że one nie mają mm, żadnych tutaj tych stoperów, nie są antypoślizgowe, jak widzicie, żadne w sumie z nich, no chyba że takie kapcie skarpety. I tutaj macie bodziaczki, których jest naprawdę też bardzo dużo. Fajne to są takie mm, pięciopaki, jak chcecie naprawdę ekspresowo sobie kupić, no to warto na, na to zwrócić uwagę. Natomiast fajnie, jak tutaj są na napy, na zatrzaski, a nie po prostu na nic, bo to się rozciąga i potem dziecko ma taki dekolt albo taką gołą szyję. Ja już to sprawdziłam. Tu mamy dla fanów body kopertowe. Ja na pewno fanką tego body nie zostałam, nie jest to zbyt wygodne do zapinania. O, Lili w zeszłym roku miała te spodnie i naprawdę świetnie jej się nosiły. To są takie trzy czwarte i mega fajne właśnie na lato, bo nie wchodzi tutaj nigdzie w pupę piasek. Aż sobie zobaczę, jakie mają w tym roku. O, też we Flamingi sto cztery. No nie bardzo mój kolor, ale w ogóle to one bardzo fajnie się nosiły. No i tutaj mamy piżamki. Też mam wrażenie, że ta kolekcja jest naprawdę dużo większa niż była. Naprawdę <laughs> ogromny wybór, aż jestem zdziwiona. A tutaj zobaczcie, jaka fajna kolekcja w liski, jelonki, taka różowo, e, brązowa. Nawet myślę, że fajny można zrobić zestaw taki, e, jak e, gdzieś w rodzinie rodzi się noworodek czy u kogoś i kupić taki prezent. Zobaczcie, piżamka, kocyk, misiu, e, otulacz, taki śpiworek, jeśli ktoś używa. Naprawdę można stworzyć fajny zestaw. I to, co jest też super w takim Auchan, tutaj macie, zobaczcie, rozmiary czterdzieści sześć dla wcześniaków. Często dziewczyny szukają dla wcześniaczków ubranka, a tu zobaczcie, bez problemu dostaniecie takie maleńkie, tak naprawdę na zero plus, na, no, na zero, także na pewno warto tu zajrzeć, jeśli czegoś takiego potrzebujecie. I tak widzę, że jeśli chodzi o ciuszki, to by było wszystko, także mam nadzieję, że taki szybki przegląd Wam się podobał. Dajcie znać, czy zrobić taki na lato. Ja już lecę. Dziękuję za oglądanie. Pa, pa.